Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Bednar. Santa Isabel i Manacapuru już są w osobnych zbiornikach. Jedna parka Santa Isabel sama mi się dobrała, a drugą wybrałem sam. Jak każdy wie, nie jest to skalar, który raz, dwa, trzy i pojawi nam się ikra. Również ten sam problem mają inni akwaryści z altumami. To nie jest tak jak przy Filipinach czy tam Silverach, że zawsze jest jakaś ikra raz na miesiąc, czy nawet dwa razy na miesiąc. Tutaj przy tych Santa jest tak samo, ale tutaj ewidentnie już między nimi coś tam powoli iskrzy. No zobaczymy, to nie jest jakieś takie strzelanie, że, że jutro, pojutrze, za tydzień, za dwa tygodnie, bo tak naprawdę nie wiemy. Wiadomo, musimy utrzymać odpowiednią, odpowiednią temperaturę, odpowiednią, odpowiednie P H wody, odpowiednią przewodność wody. Zobaczymy. Zobaczymy, która z tych trzech parek jako pierwsza wystartuje. Manacapuru również się dobrało, zaczęło, zaczęli już tamtego samca atakować, przeganiać, więc wylądowały w osobnym zbiorniku. Ta parka się sama dobrała, więc no zobaczymy, czy będzie jako pierwsza, czy bardziej wystartuje Manacapuru. Wszystko czas pokaże. No ja bardzo bym się ucieszył, jeśli by w końcu Santa Isabel coś, coś wymodziła. No ale porządny akwarysta ma dużą cierpliwość. Nie da się tutaj zrobić nic na siłę. Także tak to wygląda w mojej hodowli. Także zostawiamy już skalary w spokoju. A tutaj jeszcze wpadniemy do skalarów zebra. Specjalnie je przełożyłem do, do zbiornika osiemdziesięciolitrowego, nie dając im w ogóle stożka, żeby mi ikry nie robiły, no bo, bo jak wiecie, mam bardzo duży miot po tych skalarach. No i zobaczcie, zrobili mi takiego psikusa, z tyłu sobie złożyły ikrę. Dopiero na czwarty dzień po wykluciu młodych przeniosły sobie na silikon z przodu. No i w tym momencie zauważyłem, że są tam maluchy, ale jak widać kolejna para odchowuje młode, nie myląc tutaj oczywiście odchowanie z wykarmieniem, bo skalar jedynie co to może pilnować takiego narybku.
Tutaj jeszcze przejdziemy do kirysków Orange Venezuela. Jakby ktoś chciał, to wpadajcie na mojego O L X-a. Jest ich jeszcze bardzo dużo. No, dodatkowo jeszcze również wyszły kolejne mioty. Także to jest bardzo ładny kirysek. Ładnie się prezentuje w zbiornikach ogólnych, czy tam z dyskowcami, czy ze skalarami. Tutaj jeszcze wpadniemy do, do rodziców. Tutaj wczoraj złożyły mi ikrę. A tutaj, także tutaj maluszki już śmigają. W tym okresie troszeczkę mniej ikry składają. Także tak to wygląda w mojej hodowli. Jakoś się to wszystko kręci. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Życzę Wam oczywiście miłej niedzieli i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.